Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
W czwartek, ostatni dzień przed próbami w studio.
Chciałbym mieć do ciebie numer telefonu.
<laughs> Dlaczego?
Byt, byt, byt. Być może dlatego, że chciałbym go mieć. Idealnie, po prostu idealnie.
Co powiedziałeś?
Że najważniejsze, że przestaję się ciebie już wstydzić. I że ciekawe jest to, że mnie reżyserujesz.
Dzięki temu jest coraz lepiej, że przestajesz się wstydzić mnie.
Dzięki. Coraz mniej myślę o głosie wewnętrznej krytyki i o tym, że patrzysz na to i czy ci się to podoba, czy nie, czy robię dobrze, czy robię źle.
I kiedy przestajesz o tym myśleć, kiedy wyrzucasz tego wewnętrznego krytyka, to jesteś w tym coraz lepszy i mi się to coraz bardziej podoba. <laughs>
<laughs> Czyli to jest właściwy kierunek.
Dobry trening dzisiaj.
O, nareszcie!
Zatańczyliśmy wreszcie całość do muzyki.
O,
I poczyściliśmy i no i jest lepiej.
o, nareszcie. Możemy zacząć pracować.
Jeszcze trochę tam, jeszcze tam wiesz, coś tam jeszcze tam jest co robić, nie?
Trochę. <laughs>
<laughs> Zawsze jest.
Z tobą zawsze jest co robić.
Ale naprawdę dzisiaj moment przełomowy chyba.
Mhm. Mm. Mm.
No, mental urósł.
Mm.
Ile do live'a?
Cztery dni.
Nie, czekaj. Środa, czwartek, piątek
Czwartek, piątek, sobota. No niedzieli nie liczę. Cztery dni i live.
i piątego live. Jest. Para numer siedem, bardzo Was pozdrawia. Wióry dzisiaj poleciały! Co robią tancerze? Przed pierwszym odcinkiem o godzinie dwudziestej trzeciej piętnaście w czwartek integrują się. Kochani nasi, to jest ten moment, <laughs> abyśmy po raz pierwszy zachęcili Was do tego, żeby oddawać swoje głosy w niedzielę, ponieważ no to one decydują o tym, czy ta przygoda trwa dalej.
Cześć. Po prostu, jeżeli wam się spodoba to, co robimy, to możecie oddać głos.
Mhm.
Jest też darmowa aplikacja, którą można ściągnąć, rzecz jasna.
Zostawiam Wam tutaj link, aby ściągnąć aplikację, jeśli jeszcze jej nie macie. I tam podczas live'a możecie oddać jeden głos na jedną parę, więc po prostu trzeba wybrać. No a es em esów możecie wysyłać ile tylko możecie, ile chcecie.
No i tak, i to tak z ogłoszeń. My zrobiliśmy absolutnie wszystko, co w naszej mocy do tego momentu, aby się jak najlepiej przygotować i żeby przygotować dla Was coś fajnego. A tak,
Postaram, postaramy się też dalej ciężko pracować, oczywiście.
dokładnie, jeśli tylko będziemy mieć szansę i jak długo będziemy mieć szansę, to tak będzie.